Zaczynamy historyczny pierwszy odcinek warszawskiego Dreptania z Kolorem. Moim gościem jest rodowity warszawiak, profesor Grzegorz Łęcicki.
Witam panią, witam państwa.
Zaczynamy dreptanie od herbu, czyli warszawskiej syrenki. Herbem warszawskim jest syrenka, to wszyscy wiedzą, ale nie wszystkie te syrenki wyglądają tak samo. Jakie są różnice?
Ano, syrenka to jest taki symbol jeszcze z mitologii greckiej. To były bóstwa morskie i były stworami niebezpiecznymi, dlatego że swoim uwodzicielskim głosem doprowadzały żeglarzy do zguby, gdyż kierowały ich statki na niebezpieczne skały. Natomiast nasza warszawska syrenka jest zdecydowanie sympatyczniejsza, ale to ta współczesna, bo ta dawna, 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 czyli ten pierwsze znaki syrenkowe, że tak powiem, które się pojawiły w końcu czternastego wieku, to one jeszcze mają tę syrenkę taką troszkę potworkowatą, a mianowicie ta syrenka potrafi mieć smocze skrzydła, szpony drapieżnego ptaka i jest, mówiąc delikatnie, taka monstrualnie brzydka. Ale jak to różne znaki i różne symbole w historii świata i Warszawy, także herb syreni ewoluował. I w końcu pojawiła się syrenka już o wiele bardziej sympatyczna, kobieta, pół kobieta, pół ryba, która ma w jednej ręce tarczę, a w drugiej ręce broń, którą ma bronić swojego ukochanego grodu nad Wisłą.
No i ta broń właśnie chyba nie wszędzie jest taka sama, prawda?
No właśnie, możemy też, to specjaliści od militariów mogą się tym zająć, ale tak naprawdę właśnie się zastanawiamy, co teraz ta syrenka w ręku ma. To może zaczynając od współczesnej syrenki. Współczesna syrenka ma zakrzywioną szablę. Ona przypomina trochę taką szablę wschodnią, która się nazywała bułat. Natomiast w dawnych czasach pojawiały się najprzeróżniejsze wyobrażenia owej szabli. Ona miała rozszerzone tak zwane pióro, czyli ten koniec, była zakrzywiona. Najbardziej taką charakterystyczną oczywiście syrenką jest ta z pomnika z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, która stoi na Powiślu i jest najbardziej rozpoznawalnym symbolem Warszawy. Kiedyś była też symbolem Warszawskiego Ośrodka Telewizyjnego. I ta syrenka ma prosty miecz, no ale ten miecz to też nie jest miecz, dlatego że ten miecz ma takie ścięte ostrze i tak naprawdę to przypomina bardziej tasak austriacki z dziewiętnastego wieku niż miecz. Więc oczywiście to jest tylko pewien symbol i nie jest to najważniejsze, że tak powiem, najważniejszy atrybut herbowy, ale jednak późniejsze wyobrażenia i także ten współczesny herb Warszawy przedstawia syrenkę z zakrzywioną szablą. Tym bardziej, że szabla należała do ulubionej broni polskiej. Polak oddawał szable tylko z życiem. Szable były robione, mówiąc tak po krawiecku, na miarę, do ręki szlachcica, rycerza, żołnierza, więc dzięki szabli żeśmy Pokonali wielokrotnie czasem liczniejsze wojska, dlatego że była to broń absolutnie genialna. Także ta warszawska syrenka broniąca swojego grodu z szablą w ręce chyba jest najbardziej odpowiadająca naszej tradycji i historii.
Wspomnieliśmy już o tych ewolucjach syrenki. Teraz syrenka ma twarz Krystyny Krahelskiej.
No tak, tak. To jest ten pomnik, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku z inicjatywy prezydenta Warszawy, dawnego majora Legionów Stefana Starzyńskiego. Pomnik zrobiła pani profesor Ludwika Niczowa i modelką, która pozowała do tego pomnika, była córka wojewody Kresów Wschodnich, Krystyna Krahelska, która studiowała na Uniwersytecie Warszawskim historię, geografię, a w końcu etnologię. I to ona dała twarz tej syrence warszawskiej. Oczywiście nie jest to wierne odbicie twarzy Krystyny Krahelskiej, ale warto pamiętać o tym, patrząc na tę naszą syrenkę nadwiślańską, że ona ma wyobrażenie osoby, która naprawdę, tak jak ideał syrenki broniącej Warszawy, tak ta postać Krystyny Krahelskiej brała udział w Powstaniu Warszawskim. Niestety Krystyna Krahelska zginęła już drugiego dnia powstania, niosąc pomoc żołnierzom oddziału, do którego była przydzielona, czyli do siódmego Pułku Ułanów Lubelskich Armii Krajowej przy ulicy Polnej. I ta realna postać syrenki, zarówno symboliczna, bajkowa, legendarna syrena broniąca miasta, jak i Krystyna Krahelska jest ucieleśnieniem warszawskiego bohaterstwa, warszawskich kobiet i miasta niezwyciężonego dzięki temu.
Znamy syrenkę w pobliżu Starego Miasta, znamy syrenkę na nabrzeżu Wisły, ale jest jeszcze jedna taka popularna, prawda?
No tak, na rynku Starego Miasta jedna z najbardziej znanych y, syrenek warszawskich, y, która stoi na takim wielkim cokole, ma ponad dwa metry. Przepiękna rzeźba. Y, to jest cała historia, dlatego że na rynku Starego Miasta oczywiście dawniej był ratusz, ale ten ratusz rozebrano na początku dziewiętnastego wieku. A kiedy podłączono nowoczesne wodociągi w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym, to wtedy powstał pomysł, żeby na rynku Starego Miasta na środku ustawić symbol Warszawy, czyli syrenkę, w otoczeniu jakiejś fontanny, wody, no bo wiadomo, że syrena to stworzenie wodne, czyli lubi pływać.
Czyli lubi pływać.
I ta rzeźba ocalała. Ocalała z pożogi wojennej. Po wojnie ona miała różne swoje historie, była niszczona przez chuliganów i ona wędrowała po Warszawie. No jak to syrena i jak to po swoim ulubionym grodzie miała nie wędrować. Więc najpierw tuż po wojnie w latach pięćdziesiątych była w parku na Powiślu.
Właśnie niestety po bliskim kontakcie z chuliganami musiała znowu ulec naprawie. Wobec tego przeniesiono ją na mury staromiejskie i to jest syrenka mojego dzieciństwa. Ona stała na murach w pobliżu tak zwanej Baszty Marszałkowskiej. Znowu ją chuligani niestety zniszczyli, znowu podlegała konserwacji i od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, to łatwo zapamiętać, koniec dwudziestego wieku, została umieszczona na cokole na środku rynku Starego Miasta i spod tego cokołu wypływa woda. Ale to tak, to jest historia tej właśnie syrenki. Ale później historycy sztuki, warszawianiści doszli do wniosku, że ta zabytkowa rzeźba jednak jest zbyt narażona na różne niebezpieczeństwa i oryginalna rzeźba została umieszczona w Muzeum Historii Warszawy. Natomiast na rynku od roku dwa tysiące ósmego stoi wierna kopia tej rzeźby na tym pięknym, jasnym cokole, spod którego wypływa woda i możemy sobie robić zdjęcia z warszawską syrenką, ze wzniesioną tą zakrzywioną wschodnią szablą i z piękną tarczą. Także to też taka syrenka, która jest jednoznacznym symbolem Warszawy i chyba najbardziej rozpoznawalnym znakiem stolicy.
Czyli replikę spotkamy na ulicy, a tego oryginału jak zawsze trzeba odrobinę poszukać.
W muzeum, tak jest.
Większość syrenek znajduje się w ogóle właśnie w Śródmieściu, ale jest jeszcze jedna, taka, o której mało kto pamięta. Gdzie ona się znajduje?
Ach, tych syrenek takich, o których się nie pamięta, to jest troszkę więcej, ale to kiedyś sobie może o tym opowiemy. Natomiast na moim rodzinnym Żoliborzu, w Alei Wojska Polskiego, o ile dobrze pamiętam, to jest w tej chwili ulica z numerem czterdzieści albo pięćdziesiąt, coś takiego. To jest taki, taki budynek zbudowany w miejscu kamienicy zbombardowanej przez Rosjan w czterdziestym bodaj trzecim roku, więc jest to taki nowy, neosocjalistyczny budynek i nad bramą jest balkon i na tym balkonie jest syrenka. Właśnie, to trzeba tak zadrzeć głowę do góry, bo tak to się mija i, i nawet pewnie współcześni nowi mieszkańcy Żoliborza nie bardzo o tym mogą wiedzieć. Natomiast jak się tak przyjrzy tej syrence, to ona jest bardzo specyficzna, dlatego że ona ma tarczę, no to normalne się wydaje. Ta syrenka nasza na Powiślu na tarczy ma orła i napis Warszawa. A co ma ta syrenka żoliborska? Otóż ona ma głowę meduzy. Med- A no właśnie.
Dlaczego?
No bo tak, meduza, też stwór mityczny. Pamiętamy, że charakteryzowała się tym, że zabijała swoich wrogów samym wzrokiem. Więc może, ja nie daję sobie za tę głowę uciąć, ale prawdopodobnie jest to jakieś ideowe nawiązanie do starej legendy warszawskiej o smoku Bazyliszku, który też zabijał wzrokiem, czyli właściwie, no, mówiąc delikatnie, był dalekim krewnym meduzy.
Więc może stąd artysta sobie tak wymyślił tą swoją syrenkę, która na tym warszawskim, żoliborskim balkonie wrogów odstrasza właśnie tym wzrokiem meduzy, która zamienia wrogów w kamień.
Czyli można powiedzieć, że na Żoliborzu, jeśli to by była prawda, łączą się dwa symbole warszawskie.
No zdecydowanie, może symbole to daleko powiedziane, ale w każdym razie postaci bohaterowie legend już lepiej to brzmi, dlatego że tak naprawdę możemy sobie kiedyś opowiadać o legendach warszawskich i wtedy trafimy z powrotem na tego smoka bazyliszka.
Bohaterowie legend.
Jak wiemy, nikt mu nie dawał rady poza prostym uczniem szewskim, który po prostu smokowi pokazał lustro i smok sam siebie zabił swoim wzrokiem. No i proszę. Powiedziałbym tak troszeczkę, może nie prowokacyjnie, ale żartobliwie, że nasz smok warszawski, czyli bazyliszek, jednak był troszkę bardziej cywilizowany niż smok wawelski, który tylko pożerał różne ofiary, a nasz to tak popatrzył i od razu załatwiał sprawę. No właśnie. I, i ta warszawska syrenka i, i smok bazyliszek to nie jest jedyny symbol mityczny w historii Warszawy, dlatego że jeszcze pojawia nam się bardzo ciekawy symbol, chyba teraz już całkowicie zapomniany i nieznany, a który również możemy nie tylko spotkać, ale wręcz dotknąć. A mianowicie na rynku Nowego Miasta, które kiedyś było Nową Warszawą, to było osobne miasto, które powstało na początku piętnastego wieku. Jest wielki rynek, tam chyba sto dwadzieścia na sto czterdzieści metrów, taki wielki prostokąt. Oczywiście na tym rynku był ratusz. Ten ratusz rozebrano, kiedy przyłączono Nowe Miasto do Warszawy, ale na północno-zachodnim krańcu jest taka studnia i na tej studni żeliwnej jest herb właśnie tego nowego miasta, Nowej Warszawy. I, a właśnie, to była panna z jednorożcem stojącym na tylnych nogach.
Co to był za herb? Jednorożec w Warszawie.
Jednorożec w Warszawie, właśnie, nikt tego nie zauważa albo nie eksponuje, no to my to robimy w Radiu Kolor i przypominamy właśnie tak zwaną małą architekturę, która jest bardzo, bardzo symboliczna, ciekawa, niespotykana. Uważam, że tego jednorożca też się powinno jednak przypominać i pokazywać, że zgodnie z ówczesną modą heraldyczną, czyli modą średniowieczną, różne stwory mitologiczne, potwory się pojawiały w herbach. I o ile ta nasza syrenka i ten jednorożec nie są jakimiś groźnymi stworami, ale jednak postaciami mitologicznymi, symbolami mitologicznymi. Myślę, że też warto by o tym pamiętać i nawet przy imprezach na Nowym Mieście wyeksponować właśnie ten przedziwny i zapomniany herb Nowej Warszawy, czyli Pannę z jednorożcem.
Dziękujemy Wam za ten pierwszy odcinek i na kolejny zapraszamy już w piątek.
Zapraszam Państwa, Grzegorz Łęcicki.